Pięć minut z Jezusem Sakramentalnym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, ukryty w tylu tabernakulach i zapomniany przez świat, który wydaje się od Ciebie odwrócić, ale Ty wciąż czekasz z sercem pełnym czułości. Ty, który wciąż tęsknisz za naszą wizytą, prosząc nas o prosty gest miłości, westchnienie wiary. Panie Tabernakulum, przyjdź wzmocnić naszą wiarę, przemienić nasze wątpliwości w pełne zaufanie. Ty, Panie miłosierdzia, spraw, aby nasze serca napełniły się tym samym miłosierdziem, którym nas obdarzasz każdego dnia, bez granic, bez zastrzeżeń. Panie prawdy, prowadź nasze życie ścieżką światła, abyśmy nigdy od Ciebie nie odeszli. Dziś zbliżamy się do Ciebie, Jezu, z pragnieniem kochania Cię coraz bardziej, poznawania Cię głębiej. Miłość Boga do ludzkości jest tak wielka, że nie tylko daje nam anioła stróża, aby towarzyszył nam w naszej życiowej wędrówce, ale daje nam to, co ma największego, swojego własnego Syna. Ten akt boskiej miłości pokazuje nam ogrom Jego hojności i poświęcenia dla nas. A jakby tego było mało, zostawia nam nieskończone dziedzictwo, obietnicę za obietnicą, ponad trzy tysiące obietnic, które spełniają się z wiernością i niezachwianą miłością. Każda z nich, Panie, staje się rzeczywistością w naszym życiu, jeśli potrafimy otworzyć nasze serca. Jedna z tych obietnic mocno rozbrzmiewa w mojej duszy. Pedid y se os dará. Buscad y hallaréis. Llamad y se os abrirá. Mateo sete, sete, oito. Jak pocieszające jest to słowo, Panie, ponieważ zapewnia nas, że zawsze możemy się do Ciebie zwrócić, że zawsze jesteś gotów dać nam to, czego potrzebujemy, kiedy prosimy z wiarą. Chociaż nasze modlitwy czasami nie są wysłuchiwane od razu, Twoja odpowiedź zawsze przychodzi w idealnym momencie. Ty wiesz, czego naprawdę potrzebujemy, poza tym, co możemy zrozumieć, i przynosisz to w sposób, który jest dla nas najbardziej korzystny. Jaki jesteś dobry, Panie! Jaki jesteś dobry dla każdego z nas, że pomimo naszych upadków, naszej słabości, Ty wciąż nas kochasz z nieskończoną cierpliwością. Kochasz nas pomimo wszystko. Kochasz nas miłością, która nigdy się nie męczy, która nigdy się nie wyczerpuje. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy jesteś wyjątkowy dla Boga, jeśli kiedykolwiek czułeś się zagubiony lub niewystarczający, pamiętaj o tym, jesteś dla Niego więcej niż wyjątkowy.
A On, który kocha Cię bardziej niż sobie wyobrażasz, nigdy Cię nie zostawi samego. Dziś z pokorą i ufnością prosimy Cię, abyś napełnił nas swoją obecnością. Prosimy Cię, aby Twoje światło oświetliło każdy zakątek naszej istoty, aby Twój pokój spoczął w naszych sercach i aby z każdym mijającym dniemśmy mogli kochać Cię coraz bardziej, tak jak Ty nas kochasz. Aby Cię wybawić, oddałbym Egipt, Etiopię i Sabę w zamian za Ciebie, ponieważ jesteś bardzo cenny w moich oczach. Dałbym w zamian za Ciebie ludzkie życia, za Ciebie oddałbym narody, ponieważ Cię kocham i jesteś dla mnie ważny. Bóg ma dla Ciebie misję, misję, która została przygotowana z miłością od początku czasów. Błogosławieństwa, które otrzymałeś, nie są przypadkowe. Są to boskie dary, które zostały Ci dane, abyś wypełnił wzniosły cel. Rzeczy, które słyszałeś i słowa, które otrzymałeś, zostały zasiane w Twoim sercu jako ziarna nadziei i wiary. W niebie i na ziemi niech na wieki będzie chwalone imię Pana naszego, którego miłosierdzie jest nieskończone, a dobroć nigdy nie gaśnie. Niech będzie pochwalone kochające serce Jezusa Sakramentalnego, prawdziwa obecność naszego Zbawiciela w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Wierzymy w tę cudowną obecność, tajemnicę miłości i łaski, która daje nam siłę i pocieszenie w każdej chwili naszego życia. Serce Jezusa, ufam Tobie, ponieważ wiem, że w Twojej miłości znajduję prawdziwy pokój i zbawienie. Serce Jezusa, płonące miłością do nas, rozpal nasze serca Twoją miłością. Spraw, aby każde uderzenie naszego bytu rezonowało z Twoim miłosierdziem i współczuciem, abyśmy mogli żyć zgodnie z Twoją wolą, kochając naszych braci, tak jak Ty nas ukochałeś. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców, którzy w swojej rozpaczy i bólu oddalają się od Ciebie, aby znaleźli w Twojej miłości prawdziwą przemianę. Serce Jezusa, rozpalone w naszej miłości, rozpal nasze serca Twoją pasją, abyśmy mogli podążać za Tobą z odwagą, bez strachu i bez zastrzeżeń. Serce Jezusa, które nas kochasz i sprawiasz, że kochamy, otwórz nasze serca na Twoją łaskę, abyśmy mogli być odbiciem Twojej miłości na świecie. Boskie serce Jezusa, Jezusa, nawróć grzeszników i zbaw umierających, tych, którzy w swoim ostatnim tchnieniu szukają pokoju, który tylko Ty możesz dać. Uwolnij święte dusze z czyśćca, które z utęsknieniem czekają na zjednoczenie się z Tobą w wiecznej chwale. Eucharystyczne serce Jezusa, pomnóż w nas wiarę, nadzieję i miłość, abyśmy mogli żyć z mocą i radością w Twojej miłości. Abyśmy nigdy nie stracili nadziei, nawet w chwilach ciemności, ponieważ wiemy, że Twoje światło zawsze oświetla naszą drogę. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Przyjdź i uzdrów nas. I uzdrów nas. Przyjdź i przemień nasze życie swoją boską mocą. Słodkie serce Jezusa, bądź naszą miłością i naszą ucieczką. Słodkie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi błądzącymi braćmi, którzy wciąż szukają prawdy i światła w świecie pełnym ciemności. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, abym kochał Cię zawsze coraz bardziej, aby każdy dzień był okazją do wzrostu w Twojej miłości i Twojej łasce. Chwała, miłość i wdzięczność sercu Jezusa, niewyczerpanemu źródłu życia i zbawienia. Najświętszy Sakramencie ołtarza, wierzę w Ciebie, adoruję Cię całym moim jestestwem, ufam Twojemu nieskończonemu miłosierdziu i kocham Cię głęboko, ponieważ Ty jesteś moją siłą i pociechą. Dziś padam na twarz przed Twoją obecnością, pokornie, prosząc o przebaczenie za tych, którzy w Ciebie nie wierzą, którzy Cię nie adorują, którzy w Tobie nie ufają i nie kochają Cię tak, jak na to zasługujesz. Proszę Cię, Panie, aby Twoja miłość, Twój pokój i Twoje światło dotknęły serc tych wszystkich, którzy jeszcze nie doświadczyli Twojej obecności. Dziękuję Ci za Twoją ofiarę, za oddanie życia, za nasze zbawienie. I błagam Cię, abyś dał nam łaskę kochania Cię coraz bardziej każdego dnia. Chwalimy i błogosławimy Cię, Panie, całym naszym jestestwem. W niebie i na ziemi niech na wieki będzie chwalone kochające serce Jezusa Sakramentalnego. Aby wszyscy ludzie w każdym zakątku tego świata mogli rozpoznać Cię jako jedynego i prawdziwego Boga, źródło wszelkiej miłości i wszelkiego życia.
W niebie i na ziemi niech na wieki będzie chwalone kochające serce Jezusa Sakramentalnego. Aby Twoja boska obecność przemieniła nasze serca, aby napełniła nas pokojem, nadzieją i siłą, by iść naprzód. Aby Twoja miłość nas oczyściła, uzdrowiła i uwolniła od wszelkiego zła. W niebie i na ziemi niech na wieki będzie chwalone kochające serce Jezusa Sakramentalnego. Aby Twoja miłość i Twoje miłosierdzie były światłem, które prowadzi nasze kroki, które inspiruje nas do stawania się lepszymi każdego dnia i do życia zgodnie z Twoją wolą. Aby te minuty modlitwy z Jezusem Sakramentalnym dotarły do wszystkich braci, którzy potrzebują pocieszenia, uzdrowienia lub siły w swoim życiu. Jeśli ta chwila modlitwy dotknęła Twojego serca, zapraszam Cię do polubienia, zostawienia komentarza z uwielbieniem Jezusa lub szczególną intencją, za którą możemy się razem modlić. Subskrybuj, udostępniaj i aktywuj dzwonek, aby w każdej chwili otrzymać zaproszenie do dalszej modlitwy razem z nami. Niech łaska Jezusa Sakramentalnego spłynie na Ciebie i na wszystkich, którzy są blisko Ciebie. Dziękuję za dołączenie do tej modlitwy.